Dzisiaj jest 12 listopada. To jest ostatni dzień cięcia właśnie tych plantów. Myślę, że do godziny 15 się tutaj ekipą wyrobimy. A ja chciałem tutaj obalić mit, że przy tym cięciu nożyk jest lepszy od nożyczek. Ja tyle lat już to robię i mi się wydaje, że chyba wiem, co jest 5. Słuchajcie, chodzi o to, że te planty są obwiązane na sznurku. Sznurki są tam zaplątane na haczykach, widzicie u góry, a te haczyki leżą dosyć luźno na drutach. Tak było, wiem o tych haczykach, je się obraca przy opuszczaniu plantów. I teraz specjalnie pod ten pokaz wziąłem nowy nożyk i tnę bez pomocy jednej ręki. Zobaczcie, co się dzieje z haczykami wtedy. Cały pis polega na tym, żeby te haczyki nie spadały przy cięciu. Ten nożyk jest bardzo ostry. O, akurat nie spadł. O, nie spadają, cicho, cicho. Zaraz znajdziemy taki, żeby spadło. O, poszedł w dół, poszedł. Następny, poszedł. Leży w dole. Leży w dole. Widzicie, jak lecą? Ten nie. Lecą, dwa poszły. Samym nożykiem ciąłem. Żeby teraz one nie spadały, muszę sobie to ustawić. Żeby nie spadały haczyki w dół, ja je później zaraz pozbieram, to trzeba sobie pomóc drugą ręką. I teraz, żeby to zrobić dobrze, to trzeba tą lewą rękę trzymać wysoko, ponad czubkiem. Lekko podnieść, żeby ten sznurek był luźny. Widzicie? I wtedy można ciąć bezpiecznie. Mało tego, te czubki trzeba wkładać w środek między szyny. Czyli po ucięciu muszę w ten sposób robić. Czyli mam obie ręce w górze. Miałem okazję ciąć nożykiem kiedyś tam w którymś roku. O, ponieważ coś tam, nie pamiętam, zabrakło nożyczek. To powiem wam, że chyba tyle przekleństw, co wtedy wydałem z siebie, to nie wydałem nigdy. Beznadzieja. A jeżeli tnę nożyczkami, teraz muszę je znaleźć, gdzie się rzuciłem, nie wiem gdzie. Nie, położyłem teraz problem, nie mam nożyczek. Ja zgubiłem nożyczki, ale jaja. Kurde. Ty, ale jaja. Muszę nożyczki znaleźć.
To ja z nim zrobiłem. Teraz jak tnę nożyczkami, to sobie lewą ręką leciutko planta podnoszę. On już też sznurek się robi luźny. I tylko prawą ręką ciach. Ciach. I to idzie dosyć płynnie i zgrabnie. A nożyczki znalazłem i położyłem gdzieś tam pod plantami leża. Tu zawsze ktoś, kto przyjdzie na początku, tu pracuje, to tych haczyków gubi pełno. A mówię, te haczyki nie mogą w plantach leżeć, bo maszyna z nożami przyjedzie i te noże się potem tępią. A ogólnie to miała maszyna dzisiaj być od rana, ale coś im się silnik spieprzył i nie przyjechała. I ogólnie sobie jeszcze wyrobiłem technikę wkładania tych plantów między te szyny, nie? Na tę plandekę. Praktycznie nie muszę się schylać, wszystko robię tylko nogą prawą, uzbrojoną w gumowiec. Później pokażę. O, taką sobie wyrobiłem technikę. Ciach. W ogóle się nie muszę schylać. Mówię, lata treningu, technika idzie do przodu, pracy. Ważne jest, żeby właśnie te czubki były w środku między szynami, to wtedy same badyle praktycznie same się tam zawijają. A noga nie boli. Myślałem, bo wczoraj też już tak pod koniec robiłem prawą nogą. Myślałem, że się jakieś zakwachy będę miał, ale nic z tego. Jak ładnie. Tu już będę musiał ręcznie sobie pomóc, bo tutaj akurat pokazówkę robiłem. I planty już są na tym, na badylach leżą czubki. I tu już sobie muszę niestety pomóc rękami. Ale to już nie muszę. W tym celu nawet zakupiłem sobie w zeszłym roku lepszej jakości gumowce, które mają mi pomóc w tej pracy ciężkiej. Tu są rajki 60-metrowe. Także to dosyć szybko idzie wszystko.
I wracamy.